Bardzo dobrze.
A co u ciebie, tato?
No. Co u ciebie, tato? Musi być wytrzymały, co nie? A ja jestem mega wytrzymały. Nie płaczę w ogóle.
Dzieci pytają o ciebie.
Oj, wymyślisz coś.
Wiem, że coś wymyślę, ale chciałabym...
Wiem. Wiem. Wszystko niedługo już się zmieni. Obiecuję.
Kochasz rodziców. A co? Mam ich nienawidzić?
Tato?
Tato. Co u ciebie?
Nie, ja wolę z makaronem, ja nie chcę z ryżem.
Para!
Jest okropna.
No ale nie!
Z makaronem jest niedobra.
No chyba wam się coś pomyliło. To nie jest przedszkole.
No to właśnie jest miłość, prawda?
Twój tata płakał?
No, każdy może płakać.
A ty płaczesz?
Nie.
Wow.